We are drawn by the rhythms that beat through our hearts. The world is
Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie, z tej strony milosztor i zapraszam was na kolejną próbę zdobycia pucharu w FIFA czternaście World Cup w Ultimate Team. Wychodzimy z grupy z pierwszego miejsca, trafiamy do playoffów i zaczynamy oczywiście od jednej ósmej finału. Serdecznie was zapraszam.
Microphone activated.
Dobra, ciśniemy, ciśniemy. O, kondycja, już dawno nie grałem tego.
Kurde, zacząłem dosyć ciekawy film się zaczął, ale widziałem, że Milosz to gra FIFA czternaście, to nie mogłem sobie wpuścić też.
Co? Przecież i tak sam gram, to co za różnica.
Ale mnie korciło granie wtedy.
Aha. Okej. Dobra, kondycja. Wszyscy zwarci, gotowi do gry. Jedziemy. Kurde, że mi teraz nie waliło nigdzie, żeby żadnego błędu nie było. To już playoffy. Come on.
Tylko mi się lepiej pokazują na wysokim pressingu niż na posiadaniu piłki. Nie wiem, mi się najlepiej gra na wysokim pressingu. Fajnie pokazuje się.
Wysoki pressing. A jaka formacja? cztery dwa trzy jeden?
No.
No też sobie ustawiłem to.
Najlepiej się, zajebiście się pokazują wtedy. Na pozycję wybiegają, fajnie, podoba mi się.
Witam Państwa, Dariusz Szpakowski wraz ze mną przy mikrofonie.
Włodzimierz Szaranowicz. Za chwilę rozpocznie się to spotkanie.
No dobrze, zobaczmy.
Ale Wayne Rooney po prostu...
Tylko to jest ciekawe, bo wysoki pressing w sumie to jest przy obronie, a nie przy ataku. Tak?
No właśnie, nie, dziwnie, ale...
No i mamy przywilej korzyści.
Zmienił mi się atak do tego.
Niektórzy sędziowie zbyt wcześnie przerywają.
Dajesz Lukaku!
Czy to wykorzysta?
I Elia! Gol! jeden zero, trzecia minuta spotkania.
Pokonał bramkarza.
Yeah.
A jeszcze często mam tak, że
Skuteczność godna pozazdroszczenia.
szybko zabiorę...
Pierwszy strzał i
Cholera!
Masz raka.
od razu gol. Pierwszy gol w trzeciej minucie.
No dokładnie. Za szybko zabiorę piłkę i wtedy strzelam gola.
Banki. Hazard.
Ale ja mam teraz atak, że masakra.
Isco.
Aguero za nim Wayne Rooney. Po bokach Robben z, z Walcottem.
Pytanie, czy utrzyma się przy piłce?
To jest skład.
Chujowy, tak chcę ci powiedzieć.
Ale
No.
O nie.
znakomicie!
O, ja wiedziałem, że to wleci.
Piłka w siatce,
No wiem, jeszcze Ronaldo mi się przydał.
Isco mi
brawo!
No.
strzelił. Co
Remis.
To były skrzydła.
to ma być?
E, atak.
Mamy powtórkę.
Ronaldo po jednym, Ronaldo po drugiej.
Wyskok, uderzenie, gol i nikt nie zdoła go powstrzymać.
Nie. Bez przesady. Musi być lewa noga tam.
Świetny po prostu w powietrzu.
Cholera.
Daje sobie radę z wszystkimi.
Nie.
Proszę zwrócić uwagę, jak on fantastycznie składa się do główek.
Koleś ma Messiego i Navasa. Masakra, muszę zobaczyć. Chamstwo ma Messiego. Oddawaj mi Messiego.
Naprawdę wyjątkowy gracz.
Miłosz, widziałeś wyciek z bety Battlefield Hardline yy, P C ta?
To?
Nie interesuje mnie wyciek z bety.
Javi Martinez, Theo Walcott. No już blisko pole karne.
Dlaczego?
Bo to, co wyjdzie, to będzie beta.
Dobrze arbiter reaguje już na samym początku spotkania, temperując zapędy gry faulu.
Dobra, z Alfy.
Porozmawiamy później. <laughs> Nie, no, no i co? I co tam jest?
To wygląda jak B F cztery, to jest w ogóle B F cztery, tak naprawdę. Tylko
No... No, ja się nie spodziewam niczego nowego, no.
nowe teksturki.
Znaczy, tylko się spodziewam po prostu tych nowych trybów, czyli to będzie takie D L C powiedzmy, tylko że jako pełnoprawna gra, no wyjdzie.
Nie chujowe. No.
Kurde, Messi z główki mi strzela gola, to what the fuck.
Sytuacja dojrzała do tego, że będzie zmiana.
No nic poza tym nie będzie, no. O, Hulka ma, o nie, ale urwie, ale urwie.
O,
Zagrożony
Ach, obok.
trafiłem też Hulka.
rzut wolny przez mur.
Kurde, co Messiego.
No, próbuje wślizgiem.
Aż mogę powiedzieć, że mam repcie Brazylii.
Czy to ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału?
A masz Neymara?
Nie.
A
Będzie
Nie masz repci
chcesz?
rzut rożny.
Brazylii.
Nie chcę Neymara. On jest chuj.
Ja znam tipa, jak trafisz Neymara w paczkach.
Była szansa z rzutu rożnego, ale nie wyszło.
Jak?
Clichy.
Krzyczeć Neymar! Neymar!
Neymar! Jak otwierasz paczki, zamykasz oczy.
Sprytnie teraz.
I krzyczysz Neymar! Nie ma cię! Nie ma cię! Wypierdalaj! I trafiasz Neymar.
O nie.
Aaron, Aaron, no ja trafię jest śmiesznie pojedynczej paczki.
Ale świetnie teraz zablokował.
To
Już Niemiec nie spamuje.
Nie chodzi mi, nie chodzi mi głośnik, nie chodzi mi głośnik.
już ma kompa i się cieszy.
No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, atak spalony.
To w ogóle on dostał już tego złożonego kompa ze sklepu, nie?
Mhm.
To oni tam na przykład nie podłączyli mu tego yy, głośnika od płyty głównej.
Andres Iniesta. Przy piłce wspaniały drybler, fantastycznie radzi sobie w sytuacjach jeden na jeden.
Yy, tam w ogóle kable w ogóle nie są uporządkowane, tam na, od,
No, może być groźnie. Uderzenie?
Po co mu głośnik od płyty?
na odwal było zrobione.
Po co?
Pięknie.
Kto to używa?
Lol, to jest jedna z ważniejszych, z ważniejszych rzeczy w komputerze.
Co?
No, uderzył bez przyjęcia z pierwszej piłki.
I od razu bramka, znakomite podanie. Grzechem byłoby tego nie wykorzystać.
No i snajper.
Kurde, mam wrażenie, że moi zawodnicy jak przyjmą piłkę, to od razu ją gdzieś wypuszczają przed siebie i ciężko cokolwiek z nią zrobić. O, super.
No, nie było to najlepsze zagranie, piłka poza boiskiem.
Jaki gracz, taka kontrola.
Isco.
O, nie powiedziałbym, bo w klubie niszczę wszystkich.
Zatrzymany atak. Maggio.
No nic nie mogę zrobić. Przegrywam dwa jeden.
No, Luka nic nie pokazał na ligówce.
Hazard.
Zero goli, zero asyst.
Do tamtej strony wszystko szło.
Bo się słabo pokazuje.
Cudownie dograł! Iniesta! Piłka wychodzi i będziemy mieli rzut rożny. Często stałe fragmenty zmieniają wynik meczu, ale nie tym razem.
No nie mogę, no moi nadal się nie pokazują, kurde.
Andres Iniesta.
Kupę grają. Stoją w miejscu obrońcy, no co jest?
Nie wiem.
No w jednej linii stoją, się nie ruszają, nic, zero od siebie.
Dobra wymiana podań. Daniele De Rossi.
Nie mam z kim rozegrać piłki.
Spahić. No i Snyder. Clichy.
Czuję się, jakbym grał z zawodnikami, którym, którzy mają po sześćdziesiąt overall.
Odegrał ponownie piłkę.
A używasz w ogóle Q do wyjścia, żeby ci pokazywali?
Teraz De Rossi robi się niebezpiecznie.
Nie, nie potrafię tego używać.
Drużyna przeciwna przejmuje piłkę w strefie obrony rywala.
Czy nie dziw, że będziesz.
No trowi, troluje, Jezus Maria.
Przeciwnicy przejęli. Nie poradził sobie teraz z obrońcą i w efekcie jest poza linią.
Troluję, troluję. Tak gadasz przed widzami.
Tak.
Ładnie główkuje. Mają teraz okazję. Świetnie zablokował, piłka nie dociera do partnerów.
Jakie spojenia, Rooney.
Dobrze w pole karne.
No jest jaka wyrzuta, co to było?
No niestety kiepskie dośrodkowanie i obrońca przecina podanie. Hulk. De Rossi.
Oj, spalony. Kurde, no.
Jeśli był spalony, to minimalny.
Ja mam wrażenie, że grałem formacją cztery trzy trzy, chociaż ustawiłem cztery dwa trzy jeden. Yy, wszyscy trzech z przodu stoją w linii.
Trzeba przyznać, że sprytnie się uwolnił. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę.
Jest jakaś paranoja.
Snyder.
Dajesz, Lukaku.
No, zastanawia się, czy nie strzelać.
Aha.
Piłka odbita od jednego z piłkarzy, wypadła z boiska.
Niemiec nie teraz.
Wybili piłkę, ale będzie rzut rożny.
Co chce zrobić?
No nie wiem, no.
Raul Albiol.
Kurde.
Wyglądało to na pewną bramkę. Świetnie bramkarz interweniował.
Rooney połamał bre- łapy bramkarzowi, masakra. Team, Team Królczek on tam ma. E?
Diego Costa. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
Teraz, Elia.
Rooney, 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 fajnie się gra.
Czy to wykorzysta?
Tak jest!
Czy to strzał?
Dobre wykończenie, Elia, brawo!
Piłka w siatce. Brawo! Remis.
dwa dwa. A nie, to nie Niemiec. Znaczy nie, nie tylko Niemiec, o, może tak.
Nie dali przeciwnikom powiększyć przewagi, odskoczyć, wyrównująca
Jeszcze Rusek.
I Polak.
bramka, no i wszystko zaczyna się od nowa. I po odbiorze strata piłki.
Aha, koleś wrzuca na Messiego i na Wasa i te główki wchodzą, nie rozumiem.
No fuck logic, no.
Już partner pokazuje się, by można było podać.
A ja mam tak wysokich obrońców, że masakra.
Jesteś nubem.
Diego Costa.
Ja Albiola i,
Jesteś.
No i Hazarda ma, no kurde, za
i Lescotta, którzy tak
Czy to
skrzydłowych mają.
dobrze grają w powietrzu i...
wykorzysta? Wspaniała wrzutka.
Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. Już blisko pola karnego.
O nie.
Czy to wykorzysta?
Ale wybił, nice.
No i mamy dobry, udany odbiór.
Kurde, nie, moi zawodnicy nie, nie chcą grać piłką. Oni chcą Q W. Szybko, szybko, panie, szybko, do przodu.
Czy to wykorzysta? Diego Costa. Nie ma bramki.
Źle przyjął piłkę i strzelił za bardzo w bok.
A potem Lukę się dziwi, że ja ciągle Q W gram.
Dobrze wypracował sobie pozycję.
Jak chcę rozegrać piłkę, to nie mam z kim grać.
Wystarczyło pokonać bramkarza. Strzelił jednak tuż obok bramki.
Sędzia początkowo puścił grę, ale pamiętał o faulu.
Smutna prawda.
Tak, i ta kartka żółta jest zasłużona.
Teraz Sneijder. Teraz De Rossi.
No jak to źle podał.
Cztery bramki w pierwszej części meczu.
Dobra, chociaż remis na razie do połowy.
Mamy remis dwa do dwóch.
Zobaczcie, jaki skład mam przy okazji.
Rezultat remisowy nie oddaje przebiegu gry w pierwszej połowie.
Zgadzam się, stworzyli dużo więcej okazji niż przeciwnicy i zasłużyli na prowadzenie.
Aha, super. Z przodu ma Diego Costę, Isco, Hazarda, Hulka, Iniestę, Javi Martinez. Parara. O, Messiego wpuścił.
Jedna żółta kartka na koncie schodzącego z boiska gracza była powodem tej zmiany.
No, spoko.
LOL, Messi na ławce był?
Rozpoczęła się druga połowa meczu.
No i on zamiast Isco go wpuścił.
Aha.
Kapitalnie minął obrońcę. No po stracie znowu są w posiadaniu piłki.
Już tylko Messi piłkę miał, od razu się kiwał, ty.
Hazard.
Pół boiska chciał przejść.
Ależ Messi, czy to ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
O, ale... Wbiegł mi w pole karne, ale nie strzelił. Ciekawe, ciekawe kogo jeszcze wpuści.
Ronaldo.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
Hmm, pewnie tak. Nie strzeli gola, to pewnie Ronaldo wpuści. Będzie robotem mi napieprza.
Interesująco zapowiada się to wyjście na pozycję. Blisko pole karne.
Teraz Lukaku. Wrzuta, ale piękna wrzuta!
Piłka w pole karne.
Kurde, no i musiałem trafić w Courtois.
Dobre dośrodkowanie i co dalej? Lionel Messi. Diego Costa. Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę.
O, ale podał.
Teraz przejęli to podanie i co dalej?
O, <laughs> jak poleciał.
Faul, gwizdek sędziego. Jakie będą konsekwencje?
Adrien Silva.
Tak, faul był ewidentny i żółta kartka oczywista. Javi Martinez.
Teraz.
Mają szansę na kontratak.
Dajesz.
No zobaczmy, czy sobie poradzi. No to jest potwierdzenie jego fantastycznej techniki. Tak dokładnie zagrać piętą.
Takie Rooney. <clears throat>
Hulk. Messi. Z łatwością uwolnił się spod opieki. Czy to wykorzysta? No strzela! Kapitalnie broni. Snyder teraz.
No i się przewraca, no co to było?
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
Aha. No na pewno, jak ta gra... To auto jest tak pojebane, czasami no do góry celuje, a ty tak poda prosto do tego, co tam stało.
I podaje głową do kolegi z drużyny.
Lukaku.
No, z tego miejsca można strzelać.
O lol, jaka piętka, no fajna.
Javi Martinez. Świetnie krył teraz obrońca.
Jeże, czytam jego grę.
No i jak widzimy, znalazł się z piłką poza linią.
Ale niestety jest szybszy.
Clichy. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę w strefie obrony rywala. Zdążył w ostatniej chwili.
Lol, jakie podanie.
No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, atak spalony. I za chwilę rozpoczniemy od bramki. Wydawało się, że stracił. Dobra decyzja arbitra.
Tak jest, faul.
Drużyna będzie egzekwowała piłkę z rzutu wolnego.
Trochę daleko bym se urwał.
Zupełnie nieudany ślizg, niebezpieczne to było.
Tak, nic dziwnego, że sędzia przerwał grę.
Chociaż z Snyderem może. O kurde, on nie ma moc.
Ale pudło i mamy remis.
Lol, jak on to podkręcił. W tym ultimate zupełnie inaczej się strzela.
No lepiej wchodzę to wolno.
Nie, dziko też. Zupełnie inna moc jest.
Poznaniu lepiej.
Trzeba lżej.
Ależ wysoko zagrana piłka do Hulka. Świetnie odebrana przeciwnikowi piłka. No i Snyder. No i mamy czarno na białym. Kto ile był przy piłce.
Porówno dla obu zespołów. To jest naprawdę mecz walki.
Dobra pozycja do oddania strzału.
De Rossi!
Czy to wykorzysta?
Kurde, Courtois obronił. Ale ładny strzał.
Sędzia sygnalizuje rzut rożny.
Lukaku. Lukaku!
Jest uderzenie głową na bramkę.
No i kurde.
Spahić.
Ech. Jedno tempo za wolno moi zawodnicy są niestety.
Javi Martinez. Czy to wykorzysta?
O lol. A ten jak pobiegł mi!
Będzie strzał!
I gol. Nie wierzę.
Ja nie wierzę, że tego Toni Kroos strzelił taki
Dzięki tej bramce prowadzą.
Kurde, ale pech, zmienili się obrońcy, który akurat z całym pędem gdzieś tam biegł do tyłu i nie mogłem zawrócić, no i straciłem bramkę przez to.
Dopiero co pojawił się na boisku i od razu strzelił bramkę.
Co za fartuch.
Daniele De Rossi. Ach, doskonale to przeczytał.
Nie no.
Piłka zmienia właściciela. Popatrzmy na liczbę oddanych strzałów w tym meczu.
Biega ty Messi, jak głupi ty.
Messi, Messi, czy to wykorzysta? Szansa! Ależ obronił taką bombę! I będzie rzut rożny. Panówki! Poprzeczka ratuje ich bramki.
LOL, na pustą bramkę mi strzelił.
No, piękne wyjście w
Z główki.
Aguero.
ale jednak nie ma bramki.
To Ogórek idzie daje Maxi cztery trzy przegrał.
Gdyby był minimalnie wyżej, pewnie by trafił czysto. Trochę zabrakło szczęścia, a na pewno precyzji, ale samo rozegranie tego kornera bardzo dobre.
Z łatwością uwolnił się spod opieki. Czy to wykorzysta? I mamy centrę. No, mogło być groźnie, ale piłka nie dochodzi do adresata. Lionel Messi nie złapał tej piłki. No, teraz jest wsparcie ze strony partnera.
Noż cholera jasna.
Messi. Hazard.
No wiedziałem, że tu zejdzie.
Hazard.
Kurde, z taką łatwością tymi zawodnikami się obraca.
Daniele De Rossi.
Teraz. Dwa Jerinia, jedziesz.
Blisko już do bramki. Czy to wykorzysta? Uderzenie w stronę bramki.
Nożku.
Obronił, ale piłka na boisku.
Lukaku!
Świetnie się spisał.
Aj, rożny jeszcze.
To może być ich ostatnia szansa na wyrównanie.
Lukaku!
No i nad.
Ciągle nie udaje im się odrobić strat.
De Rossi.
To zupełnie amatorskie zagranie z jego strony.
Lionel Messi. Świetnie teraz piłka wysoko podana do Messiego. Czy to wykorzysta? No strzela!
O lol! Dobra, po meczu G G.
Piłka wraca do gry. Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie!
Nie, za słaby skład mam na takich kurde dobrych zawodników.
No Jezus Maria, taka szmata wpuszczona.
Masz rację, wygląda jak mopsik, ale zaliczył straszny klopsik. Znalazł się tak blisko bramki, że musiał umieścić piłkę w siatce.
No i Sneijder.
Robi ze mną co chce.
Teraz Sneijder. No, próbuje wślizgiem. Diego Costa.
Faul ewidentny, sędzia przerywa grę.
Jaką kosę jeszcze dostałem?
Będzie rzut wolny, ale czy tylko na tym się zakończy?
<laughs> Co to za mina?
Sędzia ukarał gracza żółtą kartką.
A, i się zwiesili, tak, no świetnie, świetnie. Postójmy sobie.
I
No koleś przewijaj, no.
Laxrera trafiłem i Shakiri.
Shakirę?
Shaqiri.
Dobrze piąstkuje, daleko,
Bayer, bo dobra, ten
No uderz.
do przodu.
gość jest szybki.
O, i wbiegł w niego tak, żeby piłkę. Dobra, G G. Odpadamy.
Spotkanie zakończone. Końcowy rezultat cztery do dwóch.
Koniec marzeń.
Włodek, to było naprawdę emocjonujące widowisko.
Rzeczywiście sporo szybkich akcji, dużo bramek, mogło się widowisko podobać.
A wpuszczę Shaqiri, bo jest
Można powiedzieć, że szkoda, że to już koniec, ale tak to już jest.
Ale tak to już jest. Wow. <laughs> Niezłe.
Microphone muted.
Dobra, słuchajcie, ponownie, ponownie próbowaliśmy, próbowaliśmy, ale się nie udało, niestety. Koleś nas pokonał. Było widać, że ma wiele lepszy skład. Kurczę, ja tam zobaczcie kilku zawodników po siedemdziesiąt coś overalla, więc to nie jest dużo.
Laxrer. Coś się przyda.
A też w napadzie mam maksymalnie osiemdziesiąt, zatem no nic, był po prostu lepszy, lepszych zawodników miał, łatwiej mu się grało. No ale oczywiście nie poddaję się, dalej będę próbować, może w kolejnym odcinku otworzymy sobie paczki, bo jak widzicie mamy siedemdziesiąt osiem tysięcy monet. Udało mi się tutaj nazbierać, plus kumpel mi właśnie podesłał kilka tysięcy, więc mam nadzieję, że coś z tych paczek trafię. Także dzięki serdecznie za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych materiałach i w kolejnej próbie. Trzymajcie się, hej!